Jest coś niepokojącego w takich brudnych, industrialnych albo właściwie postindustrialnych i zniszczonych miastach. Pewnie nie wszyscy to czują, bo przecież równie dobrze można zakochać się w jakimś ładnym mieście i to jest nawet prostsze, prawda? Piękne, odrestaurowane kamienice, eleganckie panie, drogie sklepy i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę nie ma w tym nic złego, bo każdemu podoba się to, co mu się podoba i to jest jak najbardziej okej. Mnie jednak dziwnym trafem uwodzą miejsca, czy też miasta, albo obiekty uchodzące w takiej szerokiej opinii publicznej za, powiedzmy, niedoskonałe. No albo <laughs> będąc całkowicie szczerym, takie kurwa brzydkie. No dobra, brzydkie. Po prostu brzydkie. No i na mojej liście miast, czy też miejsc, które uwielbiam, jest na przykład Berlin. Taki Berlin popisany jak zeszyt 16-kartkowy, nie wiem, w podstawówce, czy jeszcze wcześniej w przedszkolu. Na ścianach oczywiście murale, albo takie mało porywające graffiti osiedlowych ziomeczków, tych z klatki obok pewnie. Słupy, znaki drogowe, ławki, wszystko jest oklejone naklejkami. A tam, gdzie jeszcze nikt nie namalował żadnego obrazka na ścianach, no to wiszą oczywiście plakaty. Plakaty, które są wszechobecne. Berlin jest pełen plakatów. Uwierzcie mi, jeżeli nie byliście, to musicie mi uwierzyć na słowo, a jak będziecie, no to sami się o tym przekonacie. I tak praktycznie wygląda całe miasto. Dosłownie. Całe piękne miasto. No i na mojej liście, zaraz obok Berlina, są na przykład Katowice. Tutaj żyję. No i jest między innymi Łódź. No i <laughs> tak jak się w sumie zastanawiam teraz, to nie znam wielu ludzi, którzy właśnie te trzy miasta, nie wiem, wymieniliby kurwa w grze 5 sekund w odpowiedzi na pytanie: podaj trzy najpiękniejsze miasta Europy. <laughs> No i tutaj pada Berlin, Katowice i Łódź. No, nie, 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 nie oszukujmy się, nie pada. Takie rzeczy normalnie się nie dzieją. A to jest Bourbon. On też ewidentnie wie, że takie rzeczy się nie dzieją i że w trzech najpiękniejszych miastach Europy wcale nie ma Katowic, Berlina i Łodzi. Dalej na mojej liście jest jeszcze Lwów, Budapeszt, no i powiedzmy z tych ostatnich miast, które odwiedziłem, no to Gdynia. No bo Gdańsk jest już trochę za ładny. Jest tego sporo, ale wszystkie te miasta mają jedną taką wspólną cechę i mógłbym ją nazwać dosyć poetycko. Piękna brzydota. No tak trochę górnolotnie, tak jak wspomniałem wcześniej, poetycko, no ale tak jest. I tak sobie myślę, że Że kolejnym takim miastem, które na bank wpisałoby się na moją listę miast pociągających, a jest to miasto związane z serialami, jest Birmingham. I Birmingham widziane oczami Thomasa Shelby'ego i stworzone na potrzeby jednego z najbardziej, moim zdaniem, zadziornych brytyjskich seriali ostatnich lat, czyli Peaky Blinders. Cześć, z tej strony Adrian, a to jest 12. odcinek serialowego podcastu Niedopowiedzenia. Robotnicze, przemysłowe miasto, dookoła węgiel, huty, jakieś tanie puby, w których roi się od ludzi szukających odrobiny oderwania od szarej i brudnej, i to takiej naprawdę, uwierzcie mi, brudnej, takiej wręcz błotnistej i czarnej od węgla i smaru rzeczywistości. I gdzieś tam, a przypomnę, że jesteśmy aktualnie w Birmingham, gdzieś tam zaraz po pierwszej wojnie światowej poznajemy gang rzezimieszków, którzy nazywają się Peaky Blinders. No i taki gang faktycznie kiedyś istniał, tyle że serial nie opowiada do końca historii tego konkretnego gangu, ale bardzo mocno inspiruje się historiami kilku grup, w tym właśnie grupy Peaky Blinders. No bo serial BBC nie jest w końcu serialem dokumentalnym i to trzeba na wstępie bardzo mocno zaznaczyć. Prawdziwi Peaky Blinders działali na terenie Birmingham, ale zdecydowanie wcześniej niż ci serialowi i w tym przypadku mówi się o roku 1890. I tak jak serialowi bohaterowie nosili oni takie charakterystyczne czapki, no zaraz po pierwszych odcinkach będziecie wiedzieć, o czym mówię. Czapki, kaszkiety, no jak zwał, tak zwał. Ale nie mieli tego jednego specyficznego elementu, który stał się takim znakiem rozpoznawczym serialowych Peaky Blinders. Chodzi oczywiście o żyletki. Żyletki zaszyte w czapkach, bo Tommy i cała jego świta mieli pozaszywane w czapkach takie zwykłe żyletki, które na przykład mój dziadek jeszcze nie tak dawno temu wkładał sobie do maszynki, no i taką żyletką zwyczajnie się golił. Normalna sprawa i pewnie wiecie doskonale, o czym mówię. No Bourbon widocznie nie wie, bo cały czas szczeka. No i właśnie tymi żyletkami koledzy z Peaky Blinders cięli twarze wrogów w takich momentach, powiedzmy, w których po prostu było to konieczne. Rywalizowali oni przecież permanentnie właściwie z innymi gangami, no i żeby wygrać taki pojedynek, jak stare przysłowie mądrze powiada, czasem trzeba wyciągnąć tego asa z rękawa. No, a w tym przypadku tym asem była po prostu właśnie żyletka. No nieważne zresztą. Ważne jest to, że prawdziwy gang z Birmingham takich żyletek w kaszkietach nie miał.
I to tak naprawdę z takich bardzo trywialnych powodów, bo jak gdzieś doczytałem, w tamtym czasie były one po prostu cholernie drogie. I nawet członkowie gangu, którzy z roku na rok mieli coraz grubsze portfele, nie mogli sobie na nie pozwolić. No, przynajmniej nie w takiej ilości i nie do krojenia innych ludzi. Dobra. Peaky Blinders, ale już ci serialowi. Tom Shelby, Arthur Shelby i John Shelby, czyli rodzina, która jest fundamentem, takim trzonem gangu, który naprawdę trząsł całym Birmingham w pewnym czasie. Chłopaki zaczynali od hazardu, od wyścigów konnych i systematycznie, krok po kroku, przede wszystkim dzięki wizji Tomiego, rozszerzali swoją działalność, zagarniając kolejne branże i tereny. Zwiększali po prostu swoje wpływy. Odpaliłem nawet ostatnio pierwsze odcinki serialu, żeby sobie tak merytorycznie przypomnieć po pierwsze początki serialowych gangsterów, bo te pierwsze sezony często uciekają z pamięci, zwłaszcza gdy sezon ciągnie się już i ma kilka sezonów. A po drugie przypomnieć sobie to, co sprawiło, że serial spodobał się mi i pewnie wielu, wielu innym widzom praktycznie od samego początku. Jest w tym serialu coś bardzo niepokojącego, a ten ekranowy niepokój, jak już wiele razy wspominałem w podcastach, bardzo sobie w serialach cenię. I ten niepokój w głównej mierze to sprawka Tomiego, czyli Cilliana Murphy'ego. I już pomijam sam fakt, że Murphy jest takim klasycznym przykładem człowieka, który ma crazy eyes. No po prostu są tacy ludzie. Są tacy ludzie i pewnie sami takich ludzi doskonale znacie, sami takich spotkaliście i dobrze o tym wiecie. Są tacy ludzie, którzy mają szalone oczy i to nigdy nie oznacza niczego dobrego, przynajmniej w takim życiu prawdziwym. Natomiast na ekranie działa to z kolei zazwyczaj na plus. I Thomas Shelby jest tego doskonałym przykładem, bo gościu ma szalone oczy, w ogóle cały jest szalony, ale to szaleństwo wymieszane z ogromną charyzmą postaci i siłą charakteru i nieprawdopodobną chęcią wyrwania się z takiego stanu faktycznego, z tego brudu, sprawia, że Shelby jest naprawdę wyjątkową jednostką na tle wszystkich innych bohaterów. Bez niego serial na pewno byłby dobrą produkcją, to nie ulega najmniejszej wątpliwości, ale za często ocierałby się o taką przeciętność, o miałkość, bo w tym przypadku Thomas jest jak przyprawa, bez której danie smakowałoby jak jedno z wielu, takie zwyczajne, normalne, codzienne, ale dzięki niej nabiera zupełnie nowego i takiego wyrazistego smaku. I dokładnie tak samo jest w tym przypadku z Peaky Blinders. Na pierwszy rzut oka jest to jedna z wielu historii o gangsterach, których już w filmach i w serialach było naprawdę naprawdę mnóstwo. O gangsterach, którzy rządzą pewnym terenem, ciągle, ciągle im mało, ciągle chcą więcej, konkurują z innymi gangami i walczą o wpływy. Jednak im dalej w las, okazuje się, że cała ta walka ma bardzo jasny i sprecyzowany cel, którym jest, a właściwie którym może być próba wyrwania się z takiej przestępczej rzeczywistości i rozpoczęcie nowego życia, w którym gang Peaky Blinders wcale już nie będzie musiał być gangiem, w którym Peaky Blinders nie będą musieli już kraść, nie będą musieli zabijać i oszukiwać. No i w tym przypadku warto sobie postawić pytanie, czy to będzie łatwa droga, no ale jak się spodziewamy, gdyby to była łatwa droga, to wszystko skończyłoby się na pierwszym sezonie, a niedawno wyszedł piąty, także odpowiedź wydaje się być raczej oczywista. Oprócz przepięknie brzydkich lokacji oraz tego charyzmatycznego głównego bohatera, tym, co przyciąga w Peaky Blinders, na pewno jest wielowątkowa historia, to po pierwsze. Świetnie dobrana ścieżka dźwiękowa, pełna takich nowoczesnych kawałków osadzonych na początku XX wieku oraz ogrom, naprawdę prawdziwy ogrom rewelacyjnych postaci, w które wcielali się m.in. Tom Hardy czy Adrien Brody. No można by ich wymieniać, wymieniać bez liku. W ogóle to ktoś w tym serialu odwalił naprawdę kawał genialnej roboty, bo casting jest po prostu rewelacyjny. No. Wszyscy aktorzy, począwszy od tych największych nazwisk, przez drugoplanowe postacie, a kończąc na statystach, bardzo dobrze oddają klimat tamtych lat. Grają po prostu świetnie i nawet w sumie jakbym chciał się tutaj do czegoś przyczepić, to w tej kwestii będzie to cholernie trudne. Także gdybym miał umieszczać ten serial w jakimś wyimaginowanym i stworzonym na potrzeby tego podcastu rankingu, to spokojnie Peaky Blinders znaleźliby się w takiej pierwszej dziesiątce top seriali, a używając już takiej stricte sportowej czy terminologii Premier League, jest to drużyna z ogromnym potencjałem na top 6. Także wszyscy, którzy śledzą ligę angielską, pewnie wiedzą, o czym mówię, choć tak naprawdę dzisiaj już ciężko mówić o top 6. Wszystkie 5 sezonów znajdziecie na Netflixie, także nie trzeba specjalnie przegrzebywać internetu albo szukać dostępu do BBC. A z racji tego, że każda seria ma zaledwie 6 odcinków, 6 około godzinnych odcinków, serial można tak naprawdę połknąć w jakieś kilka dni. No, rekordziści pewnie zrobią to w 2 lub 3. Ja życzę wam smacznego, smacznego Peaky Blinders i do usłyszenia.